Dzień dobry, kochani. Krótkie nauczanie na temat chrztu wodnego, czyli tak zwanego zanurzenia w wodzie jako aktu przyjęcia wiary chrześcijańskiej. Nauczanie nagrane z powodu lekceważenia w ostatnim czasie samego chrztu oraz nauk, które głoszą, że jest to mało istotny aspekt życia chrześcijańskiego. Dlatego, aby wyprostować to nauczanie, króciutka, dosłownie 10-minutowa wstawka na temat tego, czym jest chrzest <clears throat> i dlaczego jest on ważny. Więc dlaczego świadomy chrzest wodny, biblijny, poprzez pełne zanurzenie, czyli tak zwane słowo baptizo, jest tak istotną sprawą po nawróceniu. Warto wspomnieć, że jest to odwzorowanie ocalenia ludzkości poprzez Arkę Noego, gdzie to stary świat został zatopiony pod wodą, lecz zbawieni Boży ludzie podtrzymali proces istnienia ludzkości. Aż do czasu oczywiście nadejścia Mesjasza, który teraz sam staje się taką arką dla tych, którzy w niego wierzą. Wiele osób bagatelizuje chrzest, mówiąc, że przecież chrzest nie zbawia, Łotr na krzyżu nie miał chrztu i tak dalej. Nie mówiąc o wyznaniach religijnych, które chrzczą małe dzieci, które są kompletnie nieświadome tego, co robią. Osoby, które tak twierdzą, zniechęcają, odciągają nawróconych od tego, co głosi Słowo i pragnie duch, gdyż każda osoba nawrócona prawdziwie, opamiętana, pragnie chrztu, bo przekonuje ją do tego najzwyczajniej w świecie Duch Święty, Duch uświęcenia, którego ma w sobie. Chrzest jednak nie tylko powinien być świadomy, jest też bardzo ważnym elementem towarzyszącym naszej wierze w Chrystusa, którą wzbudził w nas Duch Święty poprzez głoszone Słowo. Chrzest jest jakoby kontynuacją i pieczęcią naszego nowonarodzenia. Słowo Boże mówi, że jeśli się ktoś nie narodzi z wody i ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Jest on aktem naszej wiary, potwierdzeniem tego, że skoro wyznałem szczerze Jezusa moim Panem, to czynię tego akt, który jest pewnego rodzaju pieczęcią widoczną w duchowości.
Dlatego często dopiero po chrzcie chrześcijanin zaczyna doświadczać pewnych rzeczy duchowych. Jest to szczególnie widoczne u osób, które podjęły decyzję wiary, ale jednak brakuje im pewnego rodzaju pewności z różnych powodów, z przeszłości, z fałszywych nauk, wpływów, warowni demonicznych, które ta osoba jeszcze ma w sobie, religijnego strachu, braku utwierdzenia, lęku przed otoczeniem, zwyczajnie z powodu tradycji i lęku przed innymi, którzy w tej tradycji ślepo bronią, nie wiedzą, że są pod innym duchem. I właśnie szczególnie wtedy chrzest jest ugruntowaniem ich wiary przed Bogiem. Mówiąc zwyczajnie po ludzku, Bóg oczekuje od nas tego aktu, gdyż wtedy widzi w nas Chrystusa, gdyż chrzest ten jest decyzją rezygnacji z siebie na poczet życia w Chrystusie, jako nowe stworzenie. A wiadomo, że Bóg Ojciec błogosławi swojego Syna, gdyż to Jego umiłował. Pragnie więc, byśmy byli w Nim zanurzeni. Pan wspomaga więc nasz akt wiary i zaufania, gdyż tym sposobem mówimy, dajemy taki przekaz, że boimy się, nie rozumiemy wszystkiego, ale ufamy Ci, Boże, i wierzymy Twemu Słowu. Co oczywiście Bogu się podoba, gdyż wchodzimy w Jego wolę. Pomimo umysłowej batalii z całym programem świata, jaki wgrał nam diabeł przez całe życie, o czym dowiadujemy się po nowonarodzeniu. Więc może trochę Słowa Bożego na ten temat. Wszyscy bowiem jesteście synami Bożymi przez wiarę w Chrystusa Jezusa, bo wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyodzialiście się w Chrystusa. Mówi nam list do Galacjan 3:26. Kolejny werset z 1 Piotra 3:21. Teraz też chrzest, będąc tego odbiciem, zbawia nas, nie jest usunięciem cielesnego brudu, ale odpowiedzią czystego sumienia wobec Boga przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. I kolejno czytamy w Dziejach Apostolskich 2:38. Wtedy Piotr powiedział do nich: pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Oraz Marka 16:16. Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. Słowo Boże mówi nam więc, że mamy poprzez chrzest znaleźć się w Chrystusie.
Ale aby to się stało, musimy przejść przez ołtarz, który od zawsze mówił o śmierci. Śmierci w tym wypadku starego człowieka, czyli tego upadłego potomka Adama, czyli naszej upadłej natury, czyli nas samych, naszych poglądów, naszego ego i ogólnie naszej duszewnej natury. Gdyż Chrystus umarł za nas, więc dokonujemy zamiany życia upadłego w grzechach i jego naturze człowieka na życie w Chrystusie, czyli tego, który zwyciężył świat, jest święty oraz dał początek nowej rasie ludzi. Człowieka ożywionego Bożym Duchem, pojednanego z Bogiem, doskonałego w duchu i dążącego do doskonałości w ciele na wzór Chrystusa, za sprawą oczywiście Jego Ducha, który to czyni. Gdyż wszczepieni zostajemy w Jego ciało jako duchowy Kościół, jako człowiek, u którego Boży Duch przejmuje kontrolę nad duszą. Bo też Słowo Boże mówi nam w pierwszym liście do Koryntian 12, werset 12-13, bo też w jednym duchu wszyscy zostajemy ochrzczeni w jedno ciało, tak i Chrystus. I tak dalej. Tak więc chrzest jest ołtarzem, gdzie Bóg uważa nas za umarłych w Chrystusie. Z tego powodu chrztu dokonywano natychmiast, gdy człowiek przyszedł do Chrystusa. Nie rok później, czy jak to inne gdzieś tam kościoły robią, że musisz się przygotować, być gotowy, nie wiadomo jak, bo tak naprawdę nigdy się nie przygotujesz, bo mimo że my zmagamy się z grzechem, to będziemy się zmagać z tymi rzeczami całe życie, ponieważ grzechy jakieś takie zewnętrzne możemy dosyć szybko zwalczyć. Natomiast my się całe życie borykamy z tą naturą, która jest w nas, warowniami umysłowymi, które też są grzeszne po prostu. A ile mamy grzechów, których nie zdajemy sobie sprawy poprzez właśnie to, że wymawiamy różne słowa, które nie są zgodne z tym, co Słowo Boże mówi czasami, czy z tym po prostu jaki Bóg ma zamiar w swojej świętości. Także najzwyczajniej w świecie ten chrzest jest tak naprawdę prośbą o dobre sumienie, aby z tych grzechów wychodzić, z naszą deklaracją tak naprawdę przed Bogiem, że pragniemy tego.
I nie uznajemy to intelektualnie, ponieważ wiele ludzi mówi właśnie, że chrzest katolicki jest ważny, ponieważ on już był, a Słowo Boże mówi, że jeden chrzest, jedna wiara i tak dalej. W Biblii prawidłowo chrzest następował zaraz po pokucie. Czyli tak jak mówi Słowo Boże, że jeżeli wierzysz, to możesz. Zawsze poprzedza chrzest wiara, więc musi być ona wiarą świadomą, a nie czymś narzuconym. Dlaczego to tak ważne? Gdyż chrzest jest też po części prośbą właśnie do Boga Ojca o prowadzenie. I tak jak powiedziałem wcześniej, Boże sumienie pod pomazaniem ducha zarówno Jezus, jak i apostołowie od momentu chrztu przestali się kierować własnymi myślami, a pragnęli słuchać już tylko Ojca. Podobnie jak czynił to Jezus. W swoim chrzcie mówimy więc coś w stylu: umieram dla swoich osądów, mojej woli, mojego myślenia. Od tej chwili żyję dla mojego Ojca w niebie poprzez uczestnictwo w Chrystusie. Ostateczny i pełny autorytet Boga jest w Chrystusie. Dlatego Chrystus staje się naszym umysłem, bo tylko w ten sposób możemy dokonać przemiany umysłu. Z Bożej łaski, poddając wszelki aspekt swojej natury przemianie na Jego obraz. Shalom.